Dzień dobry. Dziękuję Państwu za udział w naszych dwóch wcześniejszych webinarach poświęconych depresji i zapraszam na trzeci webinar. Dotychczas mówiliśmy sobie o tym, jak rozpoznać symptomy depresji, jak depresję się leczy, mówiliśmy o pomocy psychologa, o pierwszej wizycie u psychiatry i o innych kwestiach. Podczas trzeciego webinaru chcę podsumować temat depresji. Porozmawiamy o tak zwanym kryzysie psychicznym. Opowiem też Państwu o sytuacjach trudniejszych, o tym, kiedy depresja nie chce się leczyć, o tak zwanej depresji opornej na leczenie. Poruszymy też kwestię najtrudniejszą, kwestię samobójstw. Depresja może być chorobą śmiertelną i kończyć się samobójstwem. Istnieją tak zwane czynniki ryzyka samobójstwa, które warto znać, żeby wiedzieć, kiedy bardziej się zaangażować. Porozmawiamy też o tak zwanym społecznym systemie oparcia, bardzo ważnym dla osób chorujących. Jeśli znamy kogoś, kto choruje na depresję, znamy osobiście, to dla takiej osoby elementem systemu oparcia, a być może nawet całym systemem oparcia, możemy być właśnie my. Czasami wystarczy być. Zapraszam na webinar.